Nie chciałbym za bardzo zagłębiać się w kwestię mojej wiary, ponieważ jest to jednak bardzo osobista rzecz i moja, dla mnie i moja wdzięczność, um, którą odczuwam wobec Boga, jest dla mnie bardzo taką prywatną sprawą i tak naprawdę ciężko mi się z tym dzielić. Natomiast jest ona ogromna, ponieważ wierzę, że Bóg stworzył świat, Bóg stworzył ludzi, Bóg stworzył wszystko, w związku z tym, zgodnie z tą wiarą, jestem Mu za to oczywiście przede wszystkim wdzięczny. Natomiast y, y, jeśli miałbym jeszcze powiedzieć o wdzięczności, to wydaje mi się, że chciałbym przede wszystkim być, powiedzieć o wdzięczności wobec moich rodziców. Dlatego, że <clears throat> na takie hasło wdzięczność na pewno nasuwa mi się taka, taka właśnie myśl, że tak naprawdę tak docześnie i realnie to, co mam, to, co osiągnąłem, to kim jestem, to jak mnie namacalnie ukształtowa-, ukształtowali, to właśnie ukształtowali mnie rodzice. I za to jestem im wdzięczny.